Siema, ty to jest Civic, opowiesz coś o nim?
Tak. To jest Honda Civic z roku 2024, czyli samochód praktycznie nowy, naprawdę bardzo dobrze wyposażone auto. Mamy tutaj wyposażenie top, wyposażenie Advance, to znaczy przyciemnione szyby z tyłu, dokładki 18-calowe felgi, super panorama dach i naprawdę, naprawdę bardzo dobrze wyglądające wnętrze. Fajna mięsista kierownica, skóra, dekory w piano blacku, nagłośnienie Bose, nawigacja, Apple CarPlay, Android Auto i tak dalej.
A jaki jest tutaj silnik?
Mamy tutaj silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, ale także silnik elektryczny. I jest to ciekawe rozwiązanie, ponieważ w tym samochodzie to silnik elektryczny gra pierwsze skrzypce i to on odpowiada za napędzanie kół. Także moc tego samochodu to 184 konie. Silnik spalinowy działa tutaj troszeczkę jak generator, który doładowuje akumulatory.
Podaj dwie wady i zalety tego samochodu.
Moim zdaniem to auto jest dosyć słabo wyciszone. Przy prędkościach autostradowych jest w środku po prostu dosyć głośno. Wydaje mi się, że to niesie się po prostu od kół. A drugą wadą jest to, że mamy z tyłu małą ilość miejsca dla pasażera, zwłaszcza tutaj nad głową. Auto ma piękną linię boczną, ale z tyłu jest naprawdę dosyć ciasno. Tak samo bagażnik mógłby być troszkę większy. Co ciekawe, on się pomniejszył i w 11 generacji, czyli w tej, jest mniejszy niż w poprzedniku, więc to jest taka ciekawostka. Zalet jest dużo, dużo więcej. Na pewno niewątpliwie zaletą jest fakt, jak to auto wygląda, bo pięknie się prezentuje zarówno z przodu, jak i z tyłu, jak i z boku, zwłaszcza w tej wersji Advance w białej perle z 18-calowymi felgami. Dopełnieniem wszystkiego jest ten panoramiczny dach, także jak ja bym miał sobie kupować takie auto, pewnie w tej wersji Advance. Samochód jest też bardzo dobrze wykonany w środku i trzecim, ostatnim plusem jest to, że tym autem naprawdę bardzo dobrze się jeździ i naprawdę mało, mało pali. Spalanie po 1000 km kształtuje się na poziomie około 5,8 litra. Bardzo dobry wynik.
A mogę wiedzieć, czym się zajmujesz?
Jestem studentem Politechniki Warszawskiej, a przy okazji testuję dla Was samochody i właśnie dzięki Honda Polska mogę przetestować dla Was tego Civica. Prowadzę także własny kanał na YouTube i na TikToku oraz pomagam innym w znalezieniu odpowiedniego samochodu lub motocykla.